Więc Zieliński naprawdę doczekał się telenoweli rozmiaru tego, co miał Lewandowski, jak odchodził do Barcelony. A najlepszy artykuł, jaki znalazłem, było powiedziane, że Zieliński ma trzy wyjścia. Albo zostanie w Napoli, albo odejdzie do Interu, albo odejdzie do innego klubu niż Inter. O Boże, to on jednak kocha ten Neapol, Włochy, mamma mia, zostanie, bellissima, bellissima. Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Kwadransu Futbolu. Dzisiaj pomówimy sobie o tej trwającej już od pewnego czasu telenoweli związanej z Piotrem Zielińskim, czyli czy on odchodzi z tego Napoli, czy on nie odchodzi, czy to dobrze, czy to źle, więc przyjrzymy się temu, ale też nie tylko, więc zapraszam. Ale jako iż przypominam, że cały czas zimowe okienko transferowe jest otwarte, to chciałbym się przyjrzeć jednej z ciekawszych plotek ostatnich dni, czyli temu, że Karim Benzema może odejść z Arabii. Już o tym chyba mówiłem jakiś czas temu, bo no tam teraz taka sprawa, że mówi się, że no kwas jest duży między Benzemą a tam Al Ittihad, głównie dlatego, że e, po prostu Benzemie się trochę odwidziało, w sensie no poszedł, e, wziął sobie te, te niemałe sto milionów euro na sezon, poszedł grać, ale potem okazało się, że tak chyba średnio. I później to było dementowane, bo on wyjechał w ogóle z Arabii, okazało się, że nie, on nie, znaczy wyjechał, ale to nie chodzi o to, że uciekł, tylko miał kontuzję i musiał gdzieś leczyć, ale teraz wrócił, ale znowu wrócił temat, że nie jest zadowolony i jest szansa na to, że po prostu na pół roku zostanie wypożyczony i pojawia się w tym kontekście dwóch mocnych kandydatów, czyli P S G i Olympique Lyon. I są to ciekawe opcje, bo po pierwsze P S G e, przede wszystkim jest realny dlatego, że to jest wypożyczenie, tak? Więc jeżeli Karim miałby odejść na wypożyczenie półroczne, to ktoś musiałby mu tą pensję płacić. I to tą pensję, którą teraz otrzymuje, a zarabia sto milionów euro za sezon, czyli ktoś musiałby mu pokryć pięćdziesiąt milionów euro. Oczywiście jest szansa na to, że Al Ittihad tak miłościwie wzięłoby na siebie dziewięćdziesiąt pięć procent tej pensji, ale raczej nie. Więc w tym kontekście P S G to sobie jeszcze jakoś poradzi, jak się tam podzieli z Al Ittihad, ale Olympique Lyon to tak średnio, nie? Poza tym w P S G też oczywiście wiemy, że jest Kylian Mbappe, ale poza tym to tam jest trochę taki chyba deficyt dobrych napastników, no bo ten Kolo Muani chyba dupy nie urywa, Asensio też nie, więc może kto wie i taki Benzema by się przydał. Tylko pytanie, na ile on już to się nie zasiedział w tej Arabii przez te pół roku, trochę nie zdziadział. No wiemy, że nawet jak już grał w Realu, to było ciężko. Nawet jak już wygrywał tą Ligę Mistrzów, to później wyglądało to nieciekawie, no głównie przez tę kontuzję. Więc pytanie, czy ja chciałbym go zobaczyć w Europie po prostu, bo mam jakiś sentyment do Benzemy, ale obawiam się, że ten Last Dance nie wyglądałby tak, jakbym tego chciał, jakbyśmy inni może tego chcieli, bo no obawiam się, że on już trochę spadł z poziomem. Że to jednak nie jest Ronaldo, co też widać po jego podbojach Benzemy w w tej lidze arabskiej. I to się może tak średnio skończyć. Więc może lepiej, żeby poszedł do Olympiku Lyon, bo tam jest, wiecie, może bardziej będzie błyszczał, mniejsza presja i tak dalej. Ale tak jak mówię, no, po pierwsze sam pewnie nie chciałby tam iść, bo w tym momencie Lyon jest piętnasty i jak dobrze sprawdziłem, czyli no ostatnio udało mu się tam, ma, ma fajną serię zwycięstw w ligę i udało mu się wygrzebać z, z, z miejsca, e, z, tam ze strefy spadkowej, no ale wciąż piętnaste miejsce. Plus po drugie, tak jak mówię, myślę, że dużym problemem jest to, że jeśli tam być wypożyczenie, to nie wiem, w jaki sposób Lyon, <laughs> w tak rozwalony klub, jakim jest teraz Olympique Lyon, miałby dźwignąć pensję Benzemy. Naprawdę, Al Ittihad musiałby wziąć jakieś dziewięćdziesiąt pięć, jak nie najlepiej sto procent pensji Benzemy i po prostu go tam puścić. A nie wiem, czy Benzema i Al Ittihad są w takich relacjach, że oni by tak dla niego zrobili, więc yy, tym bardziej, że Benzema przecież gra w tym Al Ittihad nawet nie dla wyników, tylko dla promocji. Więc oddawanie go za darmo to w ogóle się bez sensu. Więc no nie wiem, może w ogóle jest to bójda na resorach i w ogóle nie przejdzie do Europy. Tak jak mówię, ja bym chciał, boję się, że nie dojedzie poziomem. Sam Benzema, patrząc po jego niektórych zachowaniach, można dojść do wniosku, że on też by chciał się od tej Arabii w pewnym sensie uwolnić chociaż na pół roku. No pożyjemy, zobaczymy. W ogóle to zakładam, że myślicie, że afera premiowa to już się skończyła. I tak jakby tak. Ale czasem pojawiały się jeszcze takie smaczki, które można wynaleźć w mediach i ja ostatnio znalazłem taki jeden, znaczy znalazłem, no mówię, jakbym to wygrzebał z, z nie wiadomo kąt, no nie znalazłem, to samo do mnie trafiło. Ponieważ yy, w piątek yy, premier Morawiecki, znaczy już nie premier, och daj Boże, już nie premier, dziękuję, ale, ale Morawiecki był w radio, żebym nie pomylił radia, nie ma jakieś Radio Z albo inne R M F, nieważne, nieważne, u Rymanowskiego w każdym razie. I dostał takie pytanie, że premie, to było takie pytanie z kategorii szybkie tak lub nie. Premie dla zawodników, dla piłkarzy, w sensie to był mój błąd, tak czy nie? I Morawiecki powiedział nie. I to tyle, ale, ale, ale stwierdziłem, że to jednak jest, jednak może powiemy o tym, bo jest to całkiem <laughs> zabawne, tym bardziej, że wiecie, w tych, tych premiach najbardziej chyba oberwało się Michniewiczowi, później Lewandowskiemu mi się wydaje, później tam po kolei jakimś innym piłkarzom albo temu sztabowi szkoleniowemu. Ale zapominamy chyba czasem, że te pieniądze ktoś dał. Jeśli osoba, która w ogóle stwierdziła, że przekażemy pieniądze podatników na te premie za wyjście z grupy, mówi, że to w ogóle nie ja, to nie mój błąd, nie, nie, ja nie wiem kto to, no to trochę X D, że tak powiem, no trochę beka, trochę <laughs> zdecydowanie za bardzo wiem, co mogę o tym powiedzieć, bo, bo bardzo szybko polecieliśmy tych wszystkich piłkarzy i trenera Michniewicza zniszczyć, podczas kiedy tutaj siedzi sobie niepozornie taki pan, były już premier i mówi, że nie, nie, w ogóle to nie ja, to nie ja, nie, to w ogóle nie moja wina. Nie wiem, no trochę mnie to rozbawiło, jak zobaczyłem. W takim razie kto dał, te, kto wymyślił, czyj to był pomysł w ogóle, kto kierowcą, kurde, był.
Kto prowadził wóz? Chorąży.
No kto to wymyślił? Jakiś doradca Morawieckiemu to szepnął do ucha, ale jakby to on był na kolacji, to on tam Przyszedł do piłkarzy i powiedział tak, damy wam premię. Uhu. Więc no trochę zabawne, ale zdaję sobie sprawę, że ten temat premii się trochę chyba przedawnia. Znaczy pewnie są takie dwa obozy. Jedni, którzy mówią, że tak, powinniśmy cisnąć P Z P N i wszystkich do końca świata za te premie, bo się jeszcze nawet nie wyjaśniły w pełni. Znaczy niby się wyjaśniły, ale nie wyjaśniły, wiecie jak jest. Ale ktoś powie, że nie, już dajmy sobie spokój. Ja myślę, że może też powinniśmy dać sobie spokój, ale nie mogę sobie odmówić jednak wspomnienia o tym, no bo to jest trochę kuriozalne. A jak coś jest kuriozalne i dotyczy polskiej piłki i P Z P N-u, to po prostu trzeba o tym powiedzieć. Ale zdaję sobie sprawę, że teraz mamy ważniejsze rzeczy na głowie, czyli pokonanie Estonii w barażach już za dwa miesiące z tym parodystą Michałem Probierzem na ławce i to na pewno będzie bardzo duże wyzwanie. No dobrze, ale co z tym Zielińskim? Co z tym Zielińskim, co z tą telenowelą? No otóż my pamiętamy, że to już się ciągnie tak szczerze do jakiegoś roku. No bo jak Napoli miał ten swój sezon mistrzowski, to tam już nawet jak jeszcze, mam wrażenie, yy, jeszcze nic nie było rozstrzygnięte, jeszcze, jeszcze grali, to już wtedy były takie informacje, że Zielińskiemu się kończy kontrakt, w sensie wchodzi w ostatni rok kontraktu zaraz i trzeba przedłużyć, a Napoli to oferuje mu pieniądze nawet mniejsze niż do tej pory zarabiał, co według mnie jest strasznym splunięciem w ryj zawodnikowi, ale do tego przejdziemy później, e, takiemu zawodnikowi jak Zieliński. I była taka informacja, że no to się może nie zgodzić Zieliński, no bo w, to dość oczywiste, że jak ci próbują obniżkę zarobków, to możesz nie być zadowolony, no i co to będzie, co to będzie, nie? No i tak sobie minęło kilka tygodni, już tam miesięcy nawet i doszliśmy do lata. No i w lecie, wow, bo przyszły Arabusy, zabrały pół Europy i razem z połową Europy chciały wziąć Zielińskiego. Przyszli, sypnęli tam jakieś dwanaście milionów, szesnaście milionów, nie ma znaczenia, dużo pieniędzy, z trzy cztery razy więcej niż dostaje w Napoli, gdzie jak w sumie dostałby w jakimkolwiek innym klubie tak naprawdę. No i już się wydawało, tup, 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 Zieliński po te pieniążki zmierza, tup, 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 a tu bach! Nie, no i wtedy było takie, że o Boże, to on jednak kocha ten Neapol, Włochy, mamma mia, zostanie, bellissima, bellissima. No ale sierpień się skończył, kilka miesięcy, tup, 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 a on nie przedłuża, nie przedłuża kontraktu, tup, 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 co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje. Teraz weszliśmy w styczeń, więc oficjalnie już mogą z nim kluby rozmawiać, bo już pół roku kontraktu, więc można negocjować inne kontrakty potencjalnie, które wejdą w życie w latem. Nie, więc uuu, więc szybko zaczął się wyłaniać kandydat. Najpierw może jakiś Juventus? Nie, nie Juventus, nie będzie Juventus. Może Liverpool, bo Liverpool jest zawsze, jeśli chodzi o Zielińskiego. Nie, nie Liverpool, nie Liverpool. I, Ju-, i, jaki Juventus? Inter. I nagle się wyłonił Inter jako ten główny kandydat, więc od kilku dni mamy jakieś takie po prostu w mediach ach, każde pierdnięcie jest wyławiane, bo tutaj prezes Interu powiedział, że teraz zawodnicy, którzy w czerwcu wygasają kontrakty, już można z nimi rozmawiać, więc my może z nimi porozmawiamy, ale jeszcze nie rozmawiamy, ale może porozmawiamy i to jest w ogóle wow! I to jest świetny nagłówek i świetny pomysł, bo na pewno chodzi o Zielińskiego i na pewno to już jest zaawansowane. I wszystkie jakieś takie pierdnięcia też ze strony De Laurentiisa i innych jakieś takie, teraz to łączenie. A najlepszy artykuł, jaki znalazłem, nie, nie powiem wam z jakiej strony, może się domyślić, to jest artykuł, w którym Było powiedziane, że Zieliński ma trzy wyjścia. Ma trzy wyjścia. I teraz tak. Albo zostanie w Napoli, albo odejdzie do Interu, albo odejdzie do innego klubu niż Inter. Puh. Puh. Rozwaliło mi to beret po prostu, bo to normalnie zawężyło sprawę. No teraz już wiem, że Zieliński ma tylko trzy wyjścia. Albo zostanie, albo odejdzie do Interu, albo do innego klubu. To jest niesamowita w ogóle sprawa. Nie, świetnie, świetnie. Wszystko jest jasne. Więc Zieliński naprawdę doczekał się telenoweli rozmiaru tego, co miał Lewandowski, jak odchodził do Barcelony, gdzie też każdego dnia było, że tutaj coś, tutaj założył koszulkę Bayernu, która przypominała kolorami koszulkę Barcelony z sezonu piętnaście szesnaście, czy tam coś w tym stylu, nie? Chociaż przynajmniej jak Lewandowski odchodził do Bayernu, Barcelony, to faktycznie tam przynajmniej można było z czegoś robić tą telenowelę i kręcić gówno burzę, bo tam faktycznie czasem coś się działo, nie? Nawet ta koszulka, nawet jak wchodził Kahn albo inny Salihamidzic i mówił, że, że nine nine nine, że Robert zostanie, że nine nine nine. To przynajmniej było coś konkretnego, a teraz to wiadomo, z igły widły. Nawet, nawet o Mbappe nie ma tylu, mam wrażenie, artykułów, ostatnio nie czytałem, co o tym, że Zieliński zostaje, nie zostaje, bo tu coś się stało, bo tu się nie stało, a wisienką na torcie to jest w ogóle to, że ostatnio nie zagrał w meczu z Torino, bo klub wydał oświadczenie, że podobno jest zmęczony. Ale tu muszę oddać, że to akurat brzmi podejrzanie. No to w sensie to nie jest normalne, że, <laughs> że klub wydaje komunikat, że no tego zawodnika nie ma, bo on jest zmęczony. W sensie, no nie dosłownie, że tam no, ze względu na zmęczenie jakieś, tak? No ale to... Mm, mm, to akurat śmierdzi. Ale też mam wrażenie, że to jest trochę źle interpretowane przez niektórych jako to, że teraz to o, teraz to De Laurentiis się wkurzył, usadzi Zielińskiego na dupie przez pół roku. Nie, <laughs> w sensie no nie ma opcji według mnie. Musiałby chyba jakoś sprowadzić zimą dobrego, plus on jest trochę głupi według mnie, De Laurentiis, no bo jak masz powiedzieć, że nie jesteś głupi, jeśli swojemu zawodnikowi tak dobremu jak Zieliński oferujesz przez pół roku obniżenie pensji, to jest chore, ale chyba nie jest aż tak głupi, żeby go <laughs> pół roku naprawdę yy, trzymać na ławie. Bardziej myślę, że jeżeli coś, to jest taka moja teoria spiskowa ode mnie, jeżeli już, to może jest bardziej taka przesłanka, że on odejdzie już zimą. Bo też się pojawiały takie informacje, że może to Napoli to chociaż odbierze sobie jakiś pieniążek od Interu i chociaż jakieś symboliczne dziesięć milionów, czy tam nie wiem o ilu się mówiło, może nawet mniej, może osiem, siedem, odbierze po prostu od Interu i już zimą Zieliński zmieni barwy. Ja bym nie był y, smutny, bo no, patrząc póki co na Inter, no to radzą sobie tak, że mistrz Włoch jest bardzo mocno w ich zasięgu, więc generalnie spoko. Ale może to tak tylko mi się wydaje i tak wcale nie będzie. Może faktycznie De Laurentiis ma taki plan, że Zieliński przesiedzi sobie pół roku na ławce. A może to jest po prostu jakaś taka, no wiecie, strategia, nie? Że, żeby go trochę przycisnąć, ale, ale nie tak pół roku, tylko tak przez najbliższe tygodnie. No jak się nie uda, to się nie uda i trudno.
Kto umrze, to umrze i trudno.
Może też tylko chce go postraszyć, nie wiem. Opcji jest wiele. Ja generalnie jestem za tym, żeby Zieliński odszedł z Neapolu, bo on po pierwsze nie szanuje go tam De Laurentiis i oferuje mu obniżkę pensji taką, to jest w ogóle bez sensu. Gdyby przedłużał kontrakt z Osimhenem albo Kvaratskhelia, to by się skończyło inaczej, a przecież Zieliński wcale, znaczy oczywiście, że ma mniejszy udział w zdobyciu tego mistrzostwa rok temu niż chociażby Osimhen czy Kvaratskhelia, ale myślę, że w top tam pięciu piłkarzy najważniejszych Napoli pewnie byśmy go mogli wcisnąć i to by nie byłby wstyd. I też w wieku jest cały czas takim bardzo, no można by powiedzieć, że w takim prime trochę, no bo tam ile, dwadzieścia dziewięć lat, tak, trzydzieści w tym roku może? No to ten i obniżka pensji trochę są niegodne. A po drugie, że ten projekt się rozpada. On się po prostu rozpada, bo De Laurentiis też trochę jest dzbanem. E, miał Spallettiego, to się z nim nie dogadał, puścił go wolno, wziął parodystę Garcię z Arabii, zwolnił go, wziął teraz nowego parodysta, jakiegoś tego Mallar, Materazziego albo innego dziada jakiegoś z Włoch, też nieudacznika. E, no nie wygląda to dobrze. Nie, nie wygląda to dobrze. Dla mnie to i tak jest dziw, że tam jeszcze trzyma się Osimhen i Kvaratskhelia i że oni jeszcze grają i nie odeszli. I wydaje mi się, że jak tak dalej pójdzie, to hu, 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 za pół roku mogą odejść, albo przynajmniej jeden z nich. Więc yy, ja bym uciekał. Tym bardziej, że Inter to jest porządna ekipa, przed chwilą ich chwaliłem, że dobrze sobie radzą w tym sezonie. Ja ich lubię, tym, bo wydaje mi się, że Inter jest takim lepszym Juventusem. Wiem, że to może obrazić bardzo kibiców Juventusu, ale Inter jest w istocie lepszym Juventusem. W sensie yy, czasem się ciężko patrzy na ich grę, mają takie mecze i takie momenty, że ciężko się patrzy na ich grę, ale o wiele, mam wrażenie, rzadziej niż Juventusu. Gdzie Juventus praktycznie co tydzień jeden zero, jeden zero, jeden zero, dwa zero, jeden zero, jeden zero, dwa jeden. Coś w stylu Barcelony Xaviego, a Inter to wiecie, tam czasem ponudzi, ale jak mu się zechce na przykład, tak jak w ten weekend pięć do jednego Monce, pyk, pyk, nawet nie umiem styknąć, umiem, umiem lewą ręką, pyk, o, o tak Monce sobie pyknął pięć do jednego, nie? I to jest, to jest na przykład spoko i mają na przykład Lautaro Martineza, który też tam już uciekł w ogóle, jeśli chodzi o kwalifika-, klasyfikację strzelców i, i to jest spoko, można sobie czasem obejrzeć, nie? Więc, więc ja bym nie, nie narzekał, gdyby Zieliński miał grać w tak y, solidnym y, klubie. No niemniej cała ta telenowela jest dosyć śmieszna, więc y, chciałem trochę o niej pomówić, bo tyle ze zwrotów akcji, że kto wie, może jeszcze w marcu Zieliński podpisze nowy kontrakt z Napoli. Ale nie jestem wielkim zwolennikiem tego. Chociaż o czym ja mówię, że jestem zwolennikiem, nie zwolennikiem, też się czasem poczuwam jako kibice, nie? Ja nie jestem zwolennikiem. No niech tam sobie Zieliński sam decyduje, co za jego kariery najlepsze. E, byleby dla Polski dobrze grał. Ale wiemy, że to się często nie dzieje. E, więc na dzisiaj to by było chyba na tyle. E, dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się, mam nadzieję, w przyszłości. Do zobaczenia. Hej!